Tato, mam nową fajną gierkę, chcesz zagrać?
A co to znowu za nowa gierka?
Forza Horizon pięć, będziesz mógł się pościgać.
O, kurbancka, znowu trafiłeś w punkt, bo twój stary to mistrz kierownicy.
No to ogarnij sobie sterowanie i ruszaj.
Matko Bosko, ta gra wygląda lepiej niż rzeczywistość. A jaka fura! Fajnie, że chociaż w grze sobie mogę taką pojeździć.
No cóż, tutaj masz rację, bo teraz świat w niektórych grach wygląda lepiej niż rzeczywistość.
Ło, ho, ho, ale to zapierdala! O Matko Bosko! Ło, to jest życie!
Tato, uważaj na zakrętach, bo rozwalisz furę.
Nie marudź, patrz jak stary bokiem wchodzi!
Poczekaj, zobaczymy na ostrzejszym zakręcie.
Ale ty przeżywasz, panato, pizda gaz, lewy pas! O kurde, o kurde!
No i mówiłem ci, żebyś uważał.
A tam marudzisz jak twoja matka za każdym razem, kiedy ze mną jedzie. To się wyklepie.